Tak, będę rozmawiał za chwilę.
Słuchajcie, w takim razie zaczniemy od wyróżnień. Mamy dwa wyróżnienia i cztery nagrody główne. Dwa wyróżnienia zaprosimy do... Chodźcie w ogóle wszyscy tutaj, uczestnicy tej kategorii wielkiej. I jeżeli wam się podobało naprawdę, to jeszcze raz wielkie brawa dla naszych uczestników najmłodszych. Mi się podobało, jak to się mówi, yy, zauroczyło mnie to wszystko, naprawdę. Yy, byłem bardzo szczęśliwy, wiecie co? A, bo dobrze, bo to tak widać was i widać. Najpierw wyróżnienia, yy, wyróżnienia wędrują do yy, Zosi Świętek i Kuby Troniny. Brawa dla was! Chodźcie tutaj, chodźcie tu. To są wyróżnienia, dostajecie specjalne nagrody. Tak czy siak nikt nie pójdzie do domu z pustymi rękami. Co tam masz, Kuba? Sprawdzaj, co tam masz i chwal się. Udźwigniesz to w ogóle? Pokaż. E, chyba dasz radę, silny facet jesteś. Dobrze, i powolutku w takim razie możemy przejść do wręczania nagród. Czwarte miejsce wędruje do Aleksandra. Brawa dla Olka. Wielkie brawa. Uścisk dłoni oraz nagrody masz dyplom. Jeszcze raz wielkie brawa dla Olka, słuchajcie. Olek, uśmiechnij się. To było czwarte miejsce, to sukces, naprawdę. Okej, no to zbliżamy się bliżej podium, znaczy bliżej szczytu. Trzecie, trzecie, trzecie miejsce. Uwaga, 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 uwaga. Trzecie miejsce wędruje do Borysa. Wielkie brawa dla Borysa! Borys Bardziak. Trzecie miejsce na Kids Battle, kategoria do sześciu lat. Super sprawa. Nagrody, puchar oraz gadżety.
Zróbcie tu troszeczkę miejsca. Mam prośbę, żebyście zeszli z parkietu, ok? Możecie się przesunąć i zejść. Musicie oczyścić naszą matę taneczną, ponieważ robi się zbyt gęsto. Przepraszam was, dziubaski. Musicie ją przejść. Dobrze. Mamy w takim razie już trzecie miejsce i drugie miejsce. To jednocześnie od razu będzie wiadomo, kto będzie miał pierwsze. No ale ram, tam, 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 drugie miejsce. Wszyscy liczymy. Trzy. Dominika Cieślak! Gratulacje, Dominika. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, proszę cię, tam gdzieś te dostaniesz nagrody. Wielkie brawa dla Dominiki. I teraz wszystko oczywiście stało się jasne, ponieważ został nam tylko jeden, jedyny uczestnik, Kuba. Brawa dla Kuby, Kuba. Kuba Staszki. Kuba, mam pomysł. Kuba, mam pomysł. Pokaż się tam wszystkim, bo żeby oni cię widzieli. Brawa dla Kuby za zajęcie pierwszego. Odwróćcie się tam do naszych widzów. Główki w drugą stronę. Dominika, dawaj, odwróć się w drugą stronę, w drugą, drugą, drugą stronę. Jeszcze raz pogratulujmy im, podziękujmy im za fantastyczny występ. Miejmy nadzieję, że spotkamy się z nimi również na kolejnej edycji Kids Battle. Nagrody wręczali sędziowie oraz e, specjalny gość, pan radny. E, I teraz tak, możemy tutaj już chyba wyczyścić e, parkiet w takim razie. Robimy troszeczkę mie- miejsca. Dziękujemy wam pięknie. Idźcie to sobie teraz e, czerpać przyjemność z ogarniania waszych nagród. Dawaj, Borys, uciekaj z parkietu, niestety już musisz zejść. Wszyscy dalej też schodzą. Ciach, ciach, ciach. Robimy miejsce. Stopy poza czarną matę. Czarno-biała mata musi być czysta. Nasza szachownica.